Ranking. Pomieszczenie trudno było uważać za to, czym było w rzeczywistości. Burzyło schemat, wytrącało z równowagi i było bezczelnie, tak, bezczelnie niekonwencjonalne. To nie wróżyło nic dobrego. Poza tym czułem się tu obco i niekomfortowo. Dziwiłem się, że to miejsce miało tak dobre rekomendacje. Poluzowałem nieco krawat, który uwierał mnie nieznośnie. A tu jest sala twórczego rozwoju, powiedziała dyrektorka szkoły Wolny Umysł, która pełniła funkcję naszego przewodnika. Tutaj uczniowie mogą pracować nad swoimi projektami. Ilu uczniów jest w klasie? Żona zadała pytanie z długiej listy, nad którą pieczołowicie pochylała się co wieczór, wykreślając jedne i dopisując nowe zagadnienia, co do których musiała się upewnić. Zasadniczo 8, ale tak naprawdę uczniowie łączą się w różnoliczne grupy, zależnie od realizowanego zadania. Niekiedy dwie osoby pracują nad projektem, a innym razem nawet 10. Zdarzają się też prace indywidualne, tłumaczyła kobieta, której chyba żaden dress code nie obowiązywał. Była ubrana w zwykłe dżinsy i t-shirt. Kontrastowało to z moim nienagannym garniturem i eleganckim kostiumem żony. Marcin, jak ci się tu podoba? Dyrektorka zwróciła się do mojego syna, który zaszył się w kącie bibliotecznym i zerkał na okładki książek. Jak zwykle nie słuchał, co się do niego mówi, zawieszony we własnym świecie. Musi się na pewno zastanowić. Żona pospieszyła z odpowiedzią, chcąc uniknąć wciągania Marcina w proces wyboru szkoły. I tak to nasze zdanie było decydujące. To my musieliśmy dokonać oceny placówki, przyznać punkty, skrupulatnie je policzyć i umieścić w rankingu. Czy uczniowie biorą udział w olimpiadach, konkursach międzynarodowych? Zadałem najbardziej interesujące mnie pytanie. Mój syn miał zabłysnąć na naukowej arenie europejskiej, a może i amerykańskiej, co otworzyłoby mu możliwość studiów w Londynie, Paryżu albo Stanach. Harvard był w zasięgu, tylko musi się wybić. Nie, w naszej placówce odchodzimy od tradycyjnego rozumienia edukacji, nieustannego oceniania i rywalizacji o palmę pierwszeństwa. Nasi uczniowie sami stawiają sobie wyzwania i dążą do wytyczonego celu własną ścieżką. W takim razie w jaki sposób sortujecie uczniów? Drążyłem temat. Przepraszam, o jakie sortowanie panu chodzi? Dyrektorka była wyraźnie zaskoczona. Jak przesiewacie ziarna od plew? Komu należy poświęcić najwięcej uwagi? Kto jest w stanie wspiąć się na wyżyny intelektualne? Tłumaczyłem rzeczy oczywiste, coraz bardziej poirytowany. Przecież musicie dokonywać oceny uczniów według określonych kryteriów. To jest właśnie najistotniejsza kwestia, która wyróżnia nas na tle innych placówek edukacyjnych. Nasi uczniowie oceniają się sami, my jesteśmy tylko ich doradcami. Podpowiadamy, wskazujemy, motywujemy, ale nigdy nie oceniamy. To skąd uczniowie wiedzą, czy zadanie, które wykonali, jest dobre? Jaki mają odnośnik? Muszą przecież wiedzieć, czy są lepsi, czy gorsi od rówieśników. Dociekałem, obnażając naiwność systemu placówki.
Uważamy, że to zupełnie niepotrzebne, a wręcz krzywdzące i wypaczające ich własny wizerunek. Kobieta spojrzała mi w oczy, szukając mojego zrozumienia, ale go nie znalazła. Nabrała powietrza i zaczęła swój wywód. Najważniejsze, aby każdy młody człowiek zyskał poczucie wartości, pewność siebie i wiarę w swoje możliwości, które są wręcz nieograniczone. Ocenianie, segregacja, rywalizacja, czy też tak modne teraz rankingi tylko zabijają w nich chłonne umysły, wrodzoną ciekawość, zdolność eksperymentowania, kreatywność i innowacyjność. A przede wszystkim młodzieńczy entuzjazm i świeżość. Wykształciliśmy jako społeczeństwo niestety fatalny model wartościowania naszej pracy, naszego życia i nas samych. Jesteśmy uzależnieni od zdania innych. Nie potrafimy uwierzyć w naszą wartość, dopóki ktoś nam tego nie powie, nie zobaczymy lajka od subskrybentów, nie dostaniemy oceny w szkole czy podwyżki w pracy. Funkcjonujemy w bardzo frustrującej rzeczywistości, gdzie to inni decydują o tym, kim jesteśmy. Dyrektorka na szczęście zamilkła. Jej słowa odbijały się echem od regałów z książkami, sofy z miękkim siedziskiem, puf, biurek, komputerów, telewizora, worka treningowego i długiego stołu z krzesłami. Odnoszę jednak wrażenie, że model naszego nauczania nie spełnia Państwa oczekiwań. Zapanowała niezręczna cisza, którą przerwała moja żona. Tak, ma pani rację, nie takiej szkoły szukamy dla naszego syna, powiedziała stanowczo, po czym przybrała na twarz służbowy uśmiech i zaczęła się żegnać z kobietą. Dziękujemy za poświęcony nam czas. Do widzenia. Marcin, wychodzimy. Jednak nasz syn stał wpatrzony w dyrektorkę. Marcin, idziemy, powtórzyłem za żoną i poprawiłem krawat. Syn jednak nadal nie reagował. Ku naszemu ogólnemu zdziwieniu odezwał się po raz pierwszy podczas tego spotkania. Czy naprawdę uważa pani, że oceny, konkursy i te wszystkie rankingi nie są ważne? Zapytał. Nie, to my nadajemy temu znaczenie. Pozwalamy na to, by definiowały nas wyniki testów, sprawdzianów, konkursów. Od nich uzależniamy nasze zdanie o sobie. Tracimy zaufanie do samych siebie. Każda porażka obniża naszą wartość i sprawia, że wycofujemy się, nie podejmujemy nowych wyzwań. Wciąż musimy szukać potwierdzenia naszych decyzji, naszych działań, naszych poglądów u innych. Wybierając się do restauracji, sprawdzamy rankingi, rekomendacje i opinie. Każdą dziedzinę usiłujemy poddać gruntownym testom i ocenom. Tracimy spontaniczność, przestajemy samodzielnie myśleć, boimy się eksperymentować i wciąż masochistycznie krzywdzimy samych siebie. Marcin, nie będziemy zabierać pani więcej czasu. Odezwała się już trochę zezłoszczona żona, ale syn nadal nie reagował. Mariola podeszła więc do niego i ujęła za rękaw. Widzisz, synu, ideały ideałami, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. To nadal walka o przetrwanie. Wygrają tylko najlepsi. Wyszliśmy stamtąd czym prędzej i popędziliśmy na kolejne spotkanie. Placówkę Wolny Umysł z jej naiwnym podejściem do edukacji skreśliliśmy definitywnie i nie wracaliśmy do tematu. Tylko Marcin stał się jakiś inny. Włamywacz.
Nie mógł się nadziwić naiwności ludzi. Wystarczyło powiedzieć do domofonu cokolwiek w stylu listonosz czy kurier, a już słychać było brzęczenie otwieranych drzwi. Tak samo było z chowaniem cennych rzeczy. Za książkami w biblioteczce, przyklejone w kopercie z tyłu mebli, w podwójnych doniczkach, no i oczywiście w przysłowiowej skarpecie. Hitem było ukrycie złotych zębów, dosłownie zębów, w kloszu lampy, bo zwitek dolarów w zamrażarce leżący pomiędzy płatami dorsza wcale go nie zaskoczył. Dzisiaj też miał farta. Podjechał do pierwszego z brzegu bloku, wszedł do pierwszej klatki i już na parterze zauważył otwarte drzwi. Trochę się pokręcił, udając, że szuka właściwego mieszkania. Jako kurier w firmowym uniformie z paczką w dłoni był wiarygodny. Szybko zlustrował mieszkanie, było puste. Tradycyjnie zaczął od dużego pokoju. Nie musiał nawet myszkować po szafach, bo plik dolarów w paszportach leżał na stole, zapraszając do częstowania się. Sprawdził jeszcze w kilku miejscach, ale na nic cennego nie natrafił. Postanowił nie marnować więcej czasu i ruszył do wyjścia. Przechodząc przez niewielki przedpokój, zauważył błyszczący przedmiot za drzwiami drugiego pokoju, leżący wśród porozrzucanych kawałków papieru. Schylił się i podniósł z podłogi obrączkę. To mój szczęśliwy dzień, zaśmiał się cicho, rozglądając się wokół. Jego uwagę przykuł skrawek dokumentu. Widniało na nim zdjęcie kobiety i fragment napisu wiza. Kto przy zdrowych zmysłach targa wizę do USA? Już miał wyjść z pokoju, gdy usłyszał ciche kwilenie. Zastygł, nasłuchując. Tym razem wyraźniej usłyszał płacz dziecka. Wychylił się zza szafy, która stała tuż przy drzwiach, zasłaniając widok na dalszą część pomieszczenia i jego oczom ukazał się przewrócony wózek inwalidzki, pod którym leżała młoda kobieta z chustką na głowie. Obok kobiety leżało dziecko, może trzyletnie. Chłopczyk najwyraźniej zasnął przy nieprzytomnej matce, a teraz obudził się i widząc obcego mężczyznę, rozpaczliwie zaczął wołać mamo, zanosząc się szlochem. O kurwa, wyrwało się mężczyźnie. Marek zdębiał, ale po chwili zaczął działać. Znalazł jakąś grającą zabawkę i podał młodemu, który o dziwo zamilkł. Potem zajął się kobietą. Delikatnie podniósł wózek, po czym próbował nawiązać kontakt z dziewczyną. Nie reagowała. Chcąc sprawdzić puls, ujął jej dłoń, a wtedy zauważył fiolkę leżącą obok wraz z kilkoma tabletkami. Co ty kurwa zrobiłaś, idiotko? Wrzasnął zdenerwowany. Nie wyczuwał pulsu, gorączkowo rozglądał się za telefonem. Mógł użyć swojego, ale nie chciał zostawić po sobie śladu. Komórkę znalazł nieopodal na stoliku. Włączył ją bez problemu, na szczęście nie miała hasła. Ukazał mu się SMS, który bezwiednie przeczytał. Co za skurwiel. Znów dał upust zdenerwowaniu. Nie przyjeżdżaj, jestem z Ewą. Brzmiała lakoniczna wiadomość, która zrujnowała życie kobiety. Wybrał numer alarmowy. Przez telefon został poinformowany, jak ma postępować z chorą. Na szczęście na tętnicy szyjnej wyczuł słaby puls. Marek najchętniej upłynniłby się z kasą, zanim przyjedzie pogotowie, ale młody przywarł do niego z płaczem. Ulatujesz moją mamusię?
Nie był nigdy skłonny do pomocy, ale jakoś nie mógł po prostu wyjść, zostawiając tych dwoje samych. Na szczęście po niedługim czasie przyjechali ratownicy i z pośpiechem zajęli się kobietą. Wypytywali go o sytuację, okoliczności zdarzenia, o stan zdrowia chorej, na jaki typ nowotworu się leczy. Pytania wkurzały go na maksa, bo ileż razy można mówić, że on nic nie widział i nic nie wie. Kim pan w ogóle jest? Pierdolonym włamywaczem, rzucił ze złością. Wśród ratowników zapanowała konsternacja. Żartuję, kurwa, nie widać, że jestem kurierem? Kłamstwo łatwo przeszło mu przez gardło. Zerknął na pieniądze, które odłożył na stolik, zanim dotarła pomoc. Ten gest nie uszedł uwagi lekarza. Do mieszkania wpadła sąsiadka i na niej skupiła się uwaga sanitariuszy. Kobieta wzięła malca na ręce i zaczęła wyłuszczać całą historię dziewczyny. Marek mógł się cichaczem ewakuować. Zadźwięczał dzwonek przy drzwiach, a po drugiej stronie rozległ się tupot małych stóp. Po chwili drzwi z niejakim trudem otworzyły się, ukazując małego gospodarza, który wyraźnie ucieszył się na widok gościa. Tyle razy prosiłam, żebyś sam nie otwierał, dobiegło z głębi mieszkania. Kto przyszedł? Piejdojony włamywacz, krzyknął z radością maluch. Mamo, a powiedz mi wreszcie, co to znaczy? W przedpokoju ukazała się młoda kobieta, która wolno podeszła do komody i oparła się o nią. Jej jasne włosy sięgały do ramion. Tak jak i syn ucieszyła się z wizyty gościa, który stał w progu, uginając się pod ciężarem wypchanych siatek. W ustach trzymał czerwoną różę. Zapowiadał się bardzo szczęśliwy dzień.